Skarszewy słyną z szacunku i kultywowania tradycji i historii. Wielkim wyrazem tego było odsłonięcie pomnika Józefa Wybickiego, autora słów Mazurka Dąbrowskiego, hymnu Rzeczypospolitej.
Wielki dzień dla Skarszew. Oddajemy hołd nie tylko Józefowi Wybickiemu, wspaniałej postaci, wielkiemu patriocie, ale również dzięki temu wszystkim pokoleniom Skarszew, które pracowały na siłę naszej gminy, siłę Rzeczpospolitej. To jest wyjątkowy dzień, w którym możemy radować się tak naprawdę, że Józef Wybicki jest bardzo mocno związany ze Skarszewami. Tutaj właśnie przyjeżdżał z Sejmu w Warszawie, tutaj rozpoczyna swoją wielką pracę.
W uroczystości udział wzięli samorządowcy, parlamentarzyści i wielu innych gości.
Płomienne przemówienie pana burmistrza, które za każdym razem wysłuchując jego wystąpień podziwiam, właściwie krążyło wokół takiego pojęcia, które jest niezwykle istotne nie tylko dla Skarszew, Kociewia, powiatu starogardzkiego, Pomorza, Polski, ale i Europy, a to pojęcie to tożsamość. Ono składa się z tego, co jest naszą aspiracją, co jest naszą wartością, ale również z historii i wielkich jej e, osób, które w przeszłości budowały naszą tradycję, naszą historię, nasze osiągnięcia. Na pewno wśród takich osób był wielki mieszkaniec Skarszew Józef Wybicki.
Dzisiaj dużo mówiliśmy o wspólnocie. Budowa wspólnoty to nie jest rzecz prosta. Przypominamy sobie, że niedawno świętowaliśmy dwudziestopięciolecie chociażby powiatu starogardzkiego, powiatu gdańskiego. Dzisiaj jesteśmy w Skarszewach, byłej stolicy, niezapomnianej stolicy Pomorskiego. Każda postać, która w jakiś sposób wycisnęła swoje piętno na daną miejscowość, powinna być zaznaczona.
Pomnik został ufundowany przez wielu donatorów, na czele z twórcą monumentu Jakubem Ostoją Lniskim. Projekt wsparło wiele lokalnych firm, instytucji, stowarzyszeń i prywatnych darczyńców.
Myślę, że dla całego Pomorza dzisiaj się tu zgromadziliśmy, wiele delegacji, wiele ludzi, a uważam, że piękna uroczystość, ale godna Józefa Wybickiego. Właśnie takiego człowieka, który stworzył niepowtarzalny utwór, który zna cała Polska.
Odsłonięcie pomnika Józefa Wybickiego nie budzi żadnych kontrowersji. To postać historyczna, która na mapie swojego życia ma także Skarszewy. Władze miasta już wiele lat temu e, uczciły Józefa Wybickiego nadaniem jego imienia ulicy, e, kamienia na rynku, a dziś jakby kulminacja, czyli pomnik.
Warto dbać o korzenie, historię i tożsamość swojej lokalnej społeczności. Warto podkreślać elementy historyczne i patriotyczne.
Polecamy również zobaczyć Fit Kids na Festiwalu Sportu w Skarszewach oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.